Witam serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku, gdzie pokazujemy zajebiste wasze powtórki, czyli pokaż co potrafisz. W tym odcinku zobaczycie czołg średni amerykański M46 Patton. Jest to czołg, w zasadzie bardziej lubię tą dziewiątkę ja niż dziesiątkę. A zaraz opowiemy właśnie o zaletach tego czołgu. A gracz, który wysłał mi tą powtórkę, nazywa się Wottson. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Czyli Sherlock Holmes i Dr. Watson. Z tych dwóch bohaterów bardziej Wottson ci spasował i tak wybrałeś nick w grze, czy dlaczego jesteś Wattsonem?
Wiesz co, ja jakoś tak wpadło mi to w ucho, może z Sherlocka, nie wiem nawet gdzie, ale bardziej gdzieś na bluzie miałem taki napis, także z tego się to wzięło.
Okej, mamy Himmelsdorf, jest med, jesteś na topie, w zasadzie jedna artyleria, czyli losowanie bardzo ładne. No i jaki miałeś tutaj plan tym medem na tą bitwę?
Wiesz co, ogólnie medami zawsze tutaj jeżdżę na tej mapie, więc tutaj nie było wyjątku. No i tak też się to stało, nie?
Mhm. Tu Muc ci widzę oddał, strzał za strzał. No i drugi strzał, czyli
Ja tego się nie spodziewałem.
przewaga na razie walki 1 na 1 na stronę Muca. Słuchaj, dziewiątotirowy czołg, który właśnie mi się bardzo podoba, ja go odkupiłem, zrobiłem nową załogę na tym czołgu i sobie tym czołgiem gram często, a dziesiątką prawie w ogóle nie gram. Wolę grać czołgami radzieckimi, medami francuskimi czy czechosłowackimi. Jak to u Ciebie? Masz już dychę wyekspioną?
Wiesz co, właśnie ją robię. Tutaj mam gdzieś 60 bitew w nim zagranym. Dziesiątka jest ogólnie niedoceniana, też dlatego w nią ciągnę. A Patton, lubię go nawet, jest bardzo fajnym czołgiem.
Co w nim byś powiedział jako takie zalety tego Pattona? Czyli jak oceniasz ten czołg, jeżeli chodzi właśnie o jego zalety i wady?
Zalet jest dosyć mało, no głównie opuszczanie działa. W zasadzie nic więcej, bo ani nie ma mobilności, ani pancerza, penetracja też taka średnia, nic więcej.
Znaczy wiesz, z penetracją T45 ma gorszą penetrację, a tutaj mamy 390 i warto zaznaczyć, że przeładowanie jest bardzo szybkie. Około 7,5 sekundy, przynajmniej ja mam, nie wiem jak ty, przeładowanie i co te 7,5 sekundy po 450, więc moim zdaniem plusem jest przeładowanie tego działa, co wali po 490 i 390 oraz depresja 10 stopni. Warto zaznaczyć również do zalet zasięg widzenia bazowy 410, czyli też dobry czołg, myślę, że jak wysuwa się wieżę i spotowanie.
No wiesz co, no faktycznie masz rację. Nie zastanawiałem się nigdy nad tym i nie skupiam się na takich szczegółach w czołgach. Gram dla fanów głównie.
Mhm. Myślę, że silnik również jest niezły, bo 820-konny przy masie 43 tony. Prędkość maksymalna 48 km na godzinę. Mobilność nie jest tragiczna. No, ja lubię ten czołg akurat, ale faktycznie działo trochę niezbyt celne, 0,39 i czas celowania 2 sekundy. Wiadomo, mamy medy 9 poziomu, gdzie ta penetracja jest 260, nie? A tutaj mamy tylko 218. Słuchaj, 4 już zniszczone pojazdy. Piąty. No i
Dlatego chciałem staranować, ale ściągnął mi gąskę.
tak. To jest ten muc, który tak trochę ci poprzeszkadzał na początku. Ale tutaj taka akcja, gdzie szybko 3 kile zrobione. Już masz 7 kili, no niestety jesteś na hita od wielu czołgów, ale już 7 zniszczonych pojazdów. Czy już myślałeś, żeby zrobić jakiś dobry wynik, jeżeli chodzi o kile?
Nie, jeszcze wtedy nie wiedziałem, to będzie widać na powtórce, w którym momencie się kapnąłem, bo zacząłem prosić innych graczy, żeby <laughs> mi zostawili te dwa czołgi do pula.
Tak jest. <laughs> Później wręcz, ale to zaraz zobaczycie, prawie Rosjanie zrobiłeś. No ale dobra.
No, przypuszczałem, że jak ubiję te dwa, to na tym się skończy i tyle będzie z tego.
No bo taka sytuacja jest teraz, że w zasadzie powinniście to wygrać bez żadnego problemu.
A
5 czołgów zostało, czyli jest szansa, że zrobisz aż 13 zniszczonych pojazdów. Tylko gdzie one się ukrywają?
No to szukałem tego oni i szczerze się zdziwiłem, że go tutaj nie ma.
No, bo niezbyt szybki czołg, a uciekł.
A byłem pewny, że jest w tym miejscu. Skoro go nie ma, stwierdziłem, że pomogę temu Tigerowi.
No, ale jak widać, Tigerki zlepione. Ciężko znaleźć jakiś weak spot. No.
No tutaj też się zdziwiłem, że to wyszło.
I teraz chyba zauważyłeś, gdzie...
Tak, teraz skumałem, że jest tyle, a nie... Nie, wcześniej ciutkę wcześniej napisałem, żeby mi dwóch zostawili.
Mhm. Czyli jeden czołg do pula.
A to jest pierwszy mój pol, także. Pierwszy upragniony po 32 tysiącach bitew. Jak widać się złożyło. To jest też dużo szczęścia potrzebne. Sam gracz nie jest w stanie za dużo zrobić, to musi się bitwa złożyć, musi team na to zapracować i trzeba mieć dużo szczęścia w tym, nie?
Słuchaj, ale tu jeszcze oczywiście zrobisz kilka, zniszczysz kilka pojazdów. No szkoda, że World of Tanks ma medal za 6 zniszczonych pojazdów, za 8, za 10, a później za 14.
No.
Mógłby być jakiś medal za 12 zniszczonych pojazdów, bo no, na dziewiątych tierach no to jest bardzo trudny do zrealizowania medal. A tu się okaże, że w zasadzie można powiedzieć, zrobiłeś prawie Rosjeni, bo te dwa czołgi już, no i trochę zaspoilerowałem, będą twoje. <laughs>
No tak. Tutaj byłem pewny, że jeszcze jedną pestkę mu wsadzę. I byłem pewny, że odejdę już w niepamięć w tej bitwie. Chciałem mu jeszcze gąski ściągnąć, tak wpadło mi na szybko.
O! Trochę nie trafił. I Arta też.
No i tu poszedł magiczny strzał z arty. Ja przed nią uciekałem, bo ja wiedziałem, że ona tu przyjedzie.
No i 12. zniszczony pojazd. Lorka przeładowuje, czyli masz spokojnie około 25 sekund.
No to już były takie emocje, że nawet tego nie liczyłem, więc asekuracyjnie zasadziłem jej jedną pestkę, a później się zbytnio nie wychylałem, żeby mnie nie siekła gdzieś z boku.
No i 13. Pojazd. Oh my god, napisałeś. <laughs> Tak się zastanawiam właśnie na Pattonie, kto zrobił najwięcej. To tak może szybciutko sprawdzę. W każdym razie 13 zniszczonych pojazdów. Zobaczmy Pattona na wszystkich patchach. I jeżeli chodzi o... Tak, słuchaj, zarejestrowane bitwy na tym czołgu, jeżeli chodzi o wszystkie patche na WOT Replace'ie, jesteś jedyną osobą na tym czołgu, która zniszczyła 13 pojazdów. Jeżeli chodzi o medale, no to tu tylko pól w zasadzie z tych głównych medali. 6,5 tysiąca obrażeń, też nie jest to najlepszy wynik na tym czołgu. Exp 1752 bazowy, też by się znalazło lepszy, ale 13 zniszczonych pojazdów jest to najlepszy wynik na razie zarejestrowany na tym pojeździe. Tak się zastanawiam, czy tam po drodze gdzieś nie udałoby ci się tego Rosjeni ustrzelić.
Powiem ci, że nawet się nie zastanawiałem, byłem w takim szoku. No nie myślałem o tym. Możliwe, że gdzieś by się tam jeden jeszcze uciłało, ale i tak jestem przeszczęśliwy, że tak się to złożyło i jest tych 13.
No cóż, zobaczyliście, jak gra się tam w tle mała czołgistka.
Tak, dokładnie.
Tak, <laughs> jak gra się tym czołgiem. Ja bardzo lubię ten czołg, ty może mniej. Jeżeli chodzi o 10. czołg, to się tak gra tą dziesiątką tak trochę inaczej niż innymi medami. Warto go mieć w garażu, ponieważ różni się zdecydowanie od radzieckich, francuskich czy czechosłowackich medów. No, ale dziewiątka naprawdę przyjemna. To wszystko, już nie przeszkadzam, bo tam woła cię dziewczę. Na koniec, jeżeli byś chciał jeszcze coś dopowiedzieć lub kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam oczywiście wszystkich z Brygady Pancernej Papy Smerfa. Fantastyczny klan. Przede wszystkim Kadila, Gatsa, Migacza, Juska. Oczywiście żonę moją pozdrawiam i wszystkich słuchaczy, którzy oglądają.
Dziękuję, trzymajcie się. Do zobaczenia.
Cześć.